Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski uważa, że prezydent U S A Donald Trump może zmusić prezydenta Rosji Władimira Putina do zawarcia pokoju, jeśli tylko zechce. Zełenski wierzy, że Putin obawia się Trumpa i jego stanowczej retoryki wobec Rosji. Zełenski uważa, że ewentualne porozumienie pokojowe między Ukrainą a Rosją powinno obejmować więcej niż tylko dokumenty. Chciałby, aby Trump sprzymierzył się z Ukrainą i wystąpił w jej obronie. Zełenski zauważa również, że Putin boi się wsparcia Ukrainy przez silnego lidera, takiego jak Trump. Jednak prosi również o zwiększenie międzynarodowej presji na Putina, szczególnie ze strony Chin, aby zapewnić pokój i większe gwarancje bezpieczeństwa. Zełenski ubolewa, że europejskie gwarancje nie wystarczą i że Putin nie boi się Europy. Przed pełnoskalową inwazją Zełenski apelował do byłego prezydenta U S A Joe Bidena i jego administracji o zastosowanie sankcji i dostarczenie broni, ale zostało mu powiedziane, że działania te zostaną podjęte tylko w przypadku ataku. Podczas inwazji Ukraina walczyła sama, ponieważ ani U S A, ani U E nie były gotowe zapewnić wsparcia bez zgody U S A. Zełenski podkreśla rolę U S A jako lidera, który może wywrzeć presję na Putina i pomóc w osiągnięciu pokoju.